Siemanko, ja jestem Chlebcio i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać top 3 serwery polskie z trybem Bedwars w Minecrafcie. Jest to tylko i wyłącznie moja opinia i wam może się jakiś inny serwer podobać, ja nic do tego nie mam. Jeżeli również odcinek wam się spodoba, to możecie zostawić subika z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę, ponieważ to bardzo motywuje do działania i dalszego nagrywania filmów. Więc ja już bez zbędnego przedłużania zaczynam odcinek. Serwerem numer 3 jest według mnie serwer nssv.pl. Bedwars nie jest tutaj jedynym trybem i no podejrzewam, że najpopularniejszy jest, ale nie jest jedyny. Serwer jest ogólnie bardzo dobrze zrobiony, tylko teraz takim minusem, który właśnie teraz zauważyłem, to jest to, że strasznie wolno generatory działają, ale to aż tak nie przeszkadza w rozgrywce. Momentami są odczuwalne lagi, które mogą nawet cofać bloki, ale na szczęście nie jest to zawsze. Serwer ogólnie jest według mnie bardzo dobrze zrobiony, więc zapraszam tutaj na niego. Fajnie się na nim gra. Serwer dodatkowo nie jest pay to win, to jest, to znaczy w sensie z tego, co zauważyłem, nie jest pay to win. Więc ja już teraz lecę do serwera numer 2. Serwerem numer 2 jest według mnie serwer acmc.pl. Ma on bardzo dużo opcji takich umilających rozgrywkę, bo takie zwykłe Bedwarsy też już po jakimś czasie się nudzą, a tutaj macie na przykład klasy, po prostu różne takie dodatki. Ogólnie rozgrywka jest nawet fajna, tylko jedynym minusem jest słaby anti-cheat, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę Bedwars. Minusem jest słaby anti-cheat, więc często można tutaj napotkać cheaterów. Również występują lagi, ponieważ inne tryby typu Survival czy Mega Drop tutaj na tym serwerze są bardzo obciążone i mają mega dużo graczy, więc w sumie też nie ma się co dziwić. Ale ogólnie serwer jest bardzo fajny. Ja go osobiście polecam, nawet kiedyś na nim bardzo dużo grałem, ale teraz się przeniosłem na DerpMC, o którym opowiem wam za chwilę, ale serwer jest bardzo fajny. Jedynym też, no w sumie to nie jedynym, dużo tych minusów trochę, ale minusem jest mała ilość graczy, czasami po kilka minut się czeka nawet, aż zacznie się runda, no bo graczy nie jest za dużo, a serwer jest naprawdę bardzo dobrze zrobiony, więc gracze powinni być. Tak według mnie. Więc dobra, to był według mnie serwer top 2 i lecimy do top 1.
Serwerem numer 1 jest ogólnie cała sieć serwerów DerpMC, Ferko oraz Roizy, ale według mnie najlepsze jest DerpMC. Tutaj praktycznie nie widzę żadnych minusów, no jedynie to serwer jest trochę pay to win, ale da się, pomimo że jeżeli nie ma się tych przedmiotów, to da się to wygrać. Ja właśnie niedawno sobie zakupiłem patyk teleportacyjny, który mi ułatwia grę, ale no da się wygrać bez tego, no bez problemu. Większość graczy, też jest taki plus, że większość graczy to nie są jacyś proplayerzy, więc można sobie pograć tutaj na spokojnie. Jak ktoś zaczyna, to też można sobie poćwiczyć, nauczyć się. Też znajdują się tutaj klasy, gadżety, właśnie tak jak mówiłem. W lobby są różne fajne dodatki, które sprawiają, że rozgrywka jest przyjemniejsza i serwer bardzo rzadko ma lagi, czasami się tylko zdarzają. Więc to jest też mega, mega duży plus. Serwer mi się ogólnie ten bardzo podoba, zacząłem na nim grać chyba z miesiąc temu i dalej lubię go. Tutaj patrzcie, właśnie sobie podbuduję się. No i gracze nie są za dobrzy. Oj, oj, ale no tutaj makro było, widać. A, no dobra. No, ci, którzy nie cheatują, no to z nimi da się wygrać, ale dobra. To już ten fakt pomińmy, ale ogólnie serwer jest bardzo, bardzo fajny, dobrze zrobiony. Z antycheatem też nie ma problemu, nawet momentami jest, no widać, że makro weszło. Nawet momentami antycheat jest za dobry. To jest bardzo ciekawe. Ale serwer jest fajny, więc bardzo Was serdecznie na niego zapraszam. I to było w sumie dzisiaj na tyle. Nie zapomnijcie o subiku z dzwoneczkiem i łapeczce w górę, a ja już się z Wami żegnam i narka.